Instrument wykonał w 1741 roku Giuseppe Guarneri o przydomku del Gesù, sławny włoski lutnik porównywany ze Stradivarim. Instrument jest niezwykle cenny i rzadki, podczas gdy do naszych czasów zachowało się około 600 Stradivariusów, skrzypiec tego lutnika zaledwie 200. Wartość instrumentu to 1,5 miliona dolarów. Profesorowi Mieczysławowi Szlezerowi użyczył go niemiecki kolekcjoner.
Wspaniałe odczucie i wspaniałe przeżycie, że mam okazję grać na tak pięknym instrumencie. Niewielu muzyków na świecie może sobie pozwolić na posiadanie, na własność takiego instrumentu.
Guarnerius był ulubionym instrumentem Paganiniego, na nim gra również Nigel Kennedy. Brzmienie tego instrumentu nagrywano podczas trzydniowej sesji w najnowocześniejszym krakowskim studiu otwartym na Akademii Górniczo-Hutniczej. Dźwięk nagrywany jest w bardzo wysokiej rozdzielczości.
To jest technika, która dopiero wchodzi do studiów nagraniowych. W praktyce komercyjnej ona jest jeszcze bardzo rzadko używana, unikalnie. Natomiast w studiach nawet i dobrych, światowych, często jeszcze jej nie ma.
Studenci wibroakustyki i inżynierii dźwięku będą mogli więc odbywać zajęcia w studiu na światowym poziomie, a melomani wysłuchać wkrótce płyty z utrwalonym niepowtarzalnym brzmieniem Guarneriusa.